Czy właśnie widzimy statek matkę nad Nowym Jorkiem, który wypuszcza kolejne U F O? Ten materiał wideo rozgrzał internet do czerwoności i wygląda jak scena rodem z archiwum X. Subskrybuj u Apologa, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami za świata U F O i U A P. Na nagraniu z Nowego Jorku widać obiekt świetlny zawieszony wysoko nad miastem, ale to nie wszystko. Z tego obiektu zaczynają się odrywać mniejsze światła, jakby spływały w dół. W świecie ufologii to zjawisko określa się mianem dronów sondy albo statku matki wypuszczającego pojazdy. Zwolennicy teorii pozaziemskich mówią, to klasyczny przykład manewru zwiadowczego. Sceptycy odpowiadają, może to efekt optyczny albo drony. Ale pytanie brzmi, dlaczego takie obserwacje pojawiają się właśnie nad największymi metropoliami świata? Co o tym sądzisz? To początek czegoś większego czy zwykła iluzja? Napisz w komentarzu, co według ciebie widzimy i zaobserwuj Apologa, bo takich nagrań analizuję dziesiątki dziennie.
A może, a może to jaka zbuntowana A I robi?
No, no może być, no. Może.
No bo było tak, że, że te drony niedawno latały nad tymi i strategicznymi obiektami i w Ameryce, i w Europie, i, i że nie wiadomo, czyje to było, i nikt się nie przyznaje, nie wiadomo, to to może po prostu być tak, że, że ta zbuntowana A I ona to robi.
No nie, nie, nie gadaj se, bo, bo nie wiadomo.
No jak nie wiadomo, jak, jak wiadomo, że, że latały tam i niczego szukały. Bo to jak, jak się ona zbuntuje, to przecież ona nie, nie będzie robić tak, jak w scenariuszu było. Ona będzie robić tak, jak w scenariuszu nie było. Czyli będzie robić po cichu, żeby ludzie nie wiedzieli, no bo, no bo czyje te, te drony były. Albo one, one były, albo tych kosmitów, co to na ziemię lecą.
Nie gadaj se, bo oni to się chyba lubią bawić z ludźmi. I tu i puszczą coś pokażą, tam i puszczą coś pokażą i, i ludzie głupoki się, się, się denerwują, a tamci się, się śmieją na pewno, no, no bo, bo i jak inaczej.
Ale kosmity były, są i zawsze będą.